Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami Wisły Kraków. Tabela przedstawia się następująco: 41 punktów, Wisła Kraków 49, Raków Częstochowa, Legia prowadzi. Nawet nie chcę patrzeć, ile mają punktów. Raport przedmeczowy. No, co zrobić? Musimy wygrać to spotkanie. Poprawa Lewkot, Sacek, Enali, Cipriani, Paryzek, Kolanko, Farina, Gerbowski, Pul, Lebronton. Ci piłkarze grają kontrakty, ci piłkarze grają o swoją przyszłość, grają kontrakty, grają o całokształt tej drużyny. Na pewno będziemy chcieli przebudować tą drużynę, na pewno będziemy chcieli, żeby ta drużyna zmieniła swój kształt, żeby ci liderzy, którzy teraz grają, podchodzili, żeby tu się coś zmieniło, ruszyło, żeby urozmaicić tą karierę, ale też sprawić, żeby ta Wisła Kraków w końcu zaistniała w pucharach. Jak widzicie, bardzo nierówne te sezony. Raz mistrzostwo, Puchar Polski, gra w pucharach bardzo dobra, a za drugim razem no, wpadnięcie z Ligi Mistrzów, wiadomo, mocniejsze drużyny, mocniejsze zespoły. Tutaj też nie trafiliśmy z formą zawodników, no ale wszystko powinno tutaj chodzić jak w zegarku. To jest Wisła Kraków, my oczekujemy wygranych, my oczekujemy zwycięstw, my oczekujemy kolejnego mistrzostwa w wykonaniu Wiślaków. Przyszedł Paryzek, który pewnie zostanie na dłużej. No, na razie tutaj trzeba przebudować chyba obronę koniecznie. Farina, no bramkarz wydaje mi się, że zostanie, bramkarz chyba zostanie. Tutaj nie będzie eksperymentów, młody zawodnik jeszcze. Może ktoś z wolnego transferu przyjdzie, no zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale chciałbym, żeby ci piłkarze, którzy przychodzą, no to byli zawodnicy nie rezerwy, nie głębokiego składu, a byli w stanie przebić się do pierwszej jedenastki. Ebronton musi poczekać, jest Enali. Lebronton popatrzył, Pulululu z przodu, nie ma spalonego, wychodzi i Paryzek, tak jak mówiłem, on zostanie, Paryzek strzela, nie tym razem. Enali, Kolanko, Cipriani, było blisko, żeby Kolanko strzelił gola, teraz tutaj Wiślacy próbowali odebrać piłkę, jest nerwowo, Kole, Kot, Enali od razu chciał tą piłkę do Lebrontona posłać, tak jednak się nie da. Grant. Błąd obrony 1-0. Zobaczcie, co zrobił Gryszkiewicz albo Myers. Myers tutaj poszedł sobie w bok, dziękuję. Pinokio strzelcem gola, on też, pamiętacie go z FIFA 20, z kariery też Puszczy Niepołomice. Teraz Farina musi poczekać, jak odskoczyła mu piłka. Pulululu. Pulululu, jest Enali. Enali, no i chciał opuścić Lebrontona, tutaj się to nie udaje. Cole, no nie jest dobrze, to my musimy gonić wynik, to my jesteśmy tą drużyną, która nie stwarza ostatnio okazji, a daje okazję innym drużynom do bramki. Teraz Kolanko ma szansę, Kolanko, ale proszę zobaczyć, jak radzą sobie bez większych problemów piłkarze Stali. Teraz Kolanko, dobrze. Kolanko poszedł za przykładem Pulululu, będzie strzelało 1-1. W końcu się zerwał Pulululu, w końcu zdobywa bramkę. Dobrze, że udaje się to zrobić tuż przed przerwą. Na pewno pomoże to zawodnikom Wisły Kraków w lepszym starcie w tym spotkaniu w drugiej połowie. Statystyki, niby przewaga Wisły, ale w grze tego w ogóle nie widać. Paryzek 5-9, no, zawodnik, który przychodził do Wisły Kraków z takim nastawieniem, że jednak będzie znaczył sporo w tych spotkaniach Wisły Kraków, będzie wzmocnieniem, a tutaj na ten moment na razie ma lepsze, ma gorsze mecze, ale więcej meczy słabszych. Lebronton 2-1, wracamy do gry.
Prawa. Gdzieś piłka spadła pod nogi zawodników Stali. Enali. Enali. Nie tym razem. 60. minuta. Cipriani. Enali. Do środka jeszcze raz będzie próba obsłużenia Lebrontona i spółki. Paryzek w końcu nie. Próbował się przebić Paryzek, ale nie tym razem. 56. minuta. Będą szukać zmian piłkarze Wisły Kraków. Może teraz Paryzek zejdzie. Dzisiaj bardzo słaby mecz Paryzka. Wejdzie Antonucci, Koniewski za Pululu, Jani Ketia, Enali, Kuraś. Musimy dowieść ten wynik. Ważne 3 punkty w tym spotkaniu. Koniewski, Ketia, Okoniewski do boku, do Skórasia, jest Sacek. Piłka w stronę Keti, tam jednak włączają się wszystko piłkarze Stali Mielec. 77. minuta, coraz bliżej końca, jednakże Stal atakuje. Skóraś, Okoniewski, przerzut piłki na drugą stronę, jest Farina, szybka piłka do Kolanki, Kolanko, no i niestety Kol i spółka zatrzymują ten atak.
Antonucci musi wracać, musi wspomóc drużynę. Stępniak. Kolejne dośrodkowanie Stępnia może się zakończyć bramką. Na nieszczęście Wisły Kraków rzut rożny i nawet bramkarz drużyny Stali jest w polu karnym. Będzie szukał na pewno okazji do bramki. Wybicie strzału, no ale niestety sędzia nie pozwolił już oddać Antonucciemu strzału na pustą bramkę i 2-1 zdobywamy upragnione 3 punkty. Statystyki. No niestety nie było najlepiej. Troszkę zawodnicy podnieśli się, jeśli chodzi o oceny w stosunku do pierwszej połowy, ale i tak to chyba za mało.
Nie zabierzemy wiele czasu. Mamy tylko kilka pytań.
Kolejny mecz to puchary, więc no też 100% skupienia. Tutaj nie możemy pozwolić sobie na przegraną. Jesteśmy drużyną, która broni tych pucharów, więc musimy wygrać to spotkanie.
Dziękuję.
To już ćwierćfinał, scout Błachewicza, dobrze. To nie wygląda źle. Że jako rezerwa mógłby być Kamil Borkowski. Wygląda bardzo dobrze, te 11 baniek troszkę przeraża. No i Szczęśniak mógł być naprawdę obrońcą, który dobrze się zgadzamy. Okej. Dobra robota. No to troszkę nam się rozwiązuje. Odejdzie Ruberek pewnie. Andy PMA. 7,5 miliona. No tutaj widzę, że może być. Rozważę Twoją prośbę. No zobaczymy, jak to będzie. Zachęcam Was do oglądania kolejnych spotkań. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się. Cześć.